Marta siedziała w salonie, ciesząc się chwilą spokoju po intensywnym dniu pracy. Lubiła wieczory spędzane sama w domu, cisza i spokój, które mogła poczuć tylko wtedy, gdy była pewna, że nikt nie zakłóci jej odpoczynku. Tego wieczoru jej mąż, Paweł, miał pracować do późna, a Marta zaplanowała relaksujący wieczór z książką. Niespodziewanie usłyszała klucz w zamku. Była zaskoczona, nie spodziewała się, że Paweł wróci tak wcześnie. Drzwi otworzyły się szeroko, a w progu pojawił się jej mąż. Marta jednak od razu wyczuła coś dziwnego. Na twarzy Pawła malował się uśmiech, który był daleki od codziennej serdeczności. A za nim, zupełnie niespodziewanie, stała młoda kobieta. Marta uniosła brwi zaskoczona. Kochanie, poznaj Karolinę, powiedział Paweł z niekrytym entuzjazmem. Od dzisiaj zamieszka z nami. Marta poczuła, jak ziemia osuwa się jej spod stóp. Próbowała zrozumieć, co właśnie usłyszała, ale słowa Pawła odbijały się echem w jej głowie. Kobieta stojąca za nim, elegancka i uśmiechnięta, wydawała się w ogóle nie przejmować sytuacją. Jak to z nami? Zapytała Marta, starając się ukryć drżenie w głosie. Paweł westchnął, jakby wyjaśniał coś oczywistego. Karolina jest moją partnerką, Marto, powiedział powoli, jakby tłumaczył coś dziecku. Myślałem, że się ucieszysz. Będziemy tu mieszkać razem, a ty, no cóż, ty zajmiesz się domem. Tego zawsze pragnęłaś, prawda? Marta poczuła, jak serce zaczyna bić szybciej, a gniew powoli zbierał się w jej piersi. Spojrzała na Karolinę, która bezczelnie uśmiechała się w jej stronę, jakby wszystko było w najlepszym porządku. A ty, Karolino, Marta skierowała lodowaty wzrok na kochankę swojego męża, uważasz, że to normalne, aby tak po prostu wprowadzać się do czyjegoś domu? Karolina uniosła brodę z arogancją. Paweł powiedział, że to jego dom, odpowiedziała. A ja chętnie pomogę w prowadzeniu gospodarstwa, jeśli okaże się, że nie dajesz sobie rady. Słowa te sprawiły, że Marta poczuła nagły przypływ gniewu. Choć była na skraju wybuchu, wiedziała, że musi zachować spokój. Wiedziała, że sytuacja wymaga strategii. Marta wzięła głęboki oddech i uśmiechnęła się chłodno, choć w środku wrzała z emocji. Wiedziała, że musi zachować zimną krew, by zapanować nad tą sytuacją. Bez słowa ruszyła do kuchni, przygotowując kolację tak, jakby nic się nie wydarzyło. Paweł i Karolina usiedli przy stole, rozmawiając wesoło, jakby byli u siebie. Marta uważnie ich obserwowała, próbując zrozumieć, jak daleko są gotowi się posunąć. Paweł przysunął się do niej, gdy podała mu talerz. Wiem, że to dla ciebie trudne, ale przekonasz się, że to będzie najlepsze rozwiązanie. Nie musisz już tak ciężko pracować, Marto. Zajmiesz się domem, a my, my będziemy mieć czas na rozwijanie naszej relacji. Marta nie mogła uwierzyć w to, co słyszała. W jego oczach nie dostrzegła żadnej skruchy ani wyrzutów sumienia.
Karolina również uśmiechała się, jakby to, co właśnie słyszała, było czymś zupełnie naturalnym. Gdy kolacja dobiegała końca, Marta podjęła decyzję. Wstała od stołu, spojrzała prosto w oczy Pawła i powiedziała. Wiesz, Paweł, myślę, że oboje z Karoliną macie rację. Może to i będzie najlepsze rozwiązanie, ale pod jednym warunkiem. Paweł spojrzał na nią zaskoczony. Jakim warunkiem? Marta podeszła do drzwi i otworzyła je szeroko. Pod warunkiem, że oboje wyniesiecie się stąd teraz, natychmiast. Mam dość twojej bezczelności i twoich planów. Karolina rozejrzała się, jakby nie dowierzając, a Paweł otworzył usta, próbując coś powiedzieć. Marto, co ty mówisz? Marta spojrzała na niego z lodowatym spokojem. Mówię, że to jest moje mieszkanie. I nie pozwolę, by ktokolwiek tu rządził, kto nie szanuje ani mnie, ani mojego domu. A wy, jeśli się nie wyniesiecie, to obiecuję, że pożałujecie. Cisza wypełniła pokój. Paweł, zaskoczony i oszołomiony, spojrzał na Martę, jakby pierwszy raz widział ją na oczy. Marto, zaczął, ale jego głos zamarł, gdy zobaczył, jak zdecydowana jest jego żona. Marta zamknęła drzwi za Pawłem i Karoliną, jednak w jej głowie wrzało. Od dawna czuła, że ich małżeństwo przestało być takie jak dawniej, ale nigdy nie spodziewała się, że Paweł posunie się do czegoś tak poniżającego. Cała noc minęła jej na rozmyślaniu o tym, co zaszło i jak daleko Paweł się posunął, aby zniszczyć ich związek. Następnego dnia Paweł wrócił. Wszedł do mieszkania, jakby nic się nie wydarzyło, a na jego twarzy malował się wyraz irytacji. Marto, możemy porozmawiać? Zapytał, a w jego głosie wyczuwalna była nuta zniecierpliwienia. Marta spojrzała na niego chłodno. Była spokojna, choć w środku czuła, jak jej serce bije szybciej. O czym mamy rozmawiać, Paul? Myślę, że powiedziałam wszystko, co trzeba było wczoraj. Paweł westchnął ciężko i podszedł bliżej, próbując złapać ją za rękę, ale Marta cofnęła się. Zachowujesz się irracjonalnie, Marto. Przecież wiesz, że dla ciebie ten układ byłby wygodny. Mogłabyś w końcu odpocząć, a ja miałbym kogoś, kto rozumie moje potrzeby. Karolina mogłaby ci pomóc, a ty nie musiałabyś już tak się męczyć, tłumaczył, jakby próbował przekonać dziecko. Marta patrzyła na niego z mieszanką niedowierzania i gniewu. Paweł, posłuchaj mnie bardzo uważnie, zaczęła spokojnie. To jest moje mieszkanie. Jeśli myślisz, że pozwolę, aby twoja kochanka tu zamieszkała i żebym jeszcze wam usługiwała, to się grubo mylisz. Może masz prawo do swoich decyzji, ale ja też mam prawo decydować, kto przekracza próg tego domu. Paweł spojrzał na nią z zaskoczeniem.
W jego oczach pojawił się gniew. Myślisz, że możesz mnie wyrzucić z mojego własnego życia? Nie zapominaj, Marto, że to ja tutaj utrzymuję ten dom. Marta zbladła, ale nie spuściła wzroku. W głowie podjęła decyzję, nie zamierzała dłużej pozwalać, by ktoś ją poniżał. Odczuwała gorycz, ale jednocześnie zaczynała czuć wolność. Już wiedziała, że nie pozwoli, aby Paweł rządził jej życiem. Marta postanowiła, że to koniec. Przez kolejne dni unikała Pawła, nie wdając się w dyskusję. Jednak w końcu postanowiła, że muszą porozmawiać i zakończyć ten teatr raz na zawsze. Przygotowała się na to psychicznie i wiedziała, że Paweł nie podda się tak łatwo. Kiedy wrócił do mieszkania wieczorem, zastał Martę czekającą w kuchni. Na stole leżały dokumenty rozwodowe i klucze do mieszkania. Co to jest? Zapytał, podchodząc do stołu, ale widząc dokumenty, nagle się zatrzymał. To nasze zakończenie, Pol, odpowiedziała Marta stanowczo. Nie będę już dłużej grać roli, którą dla mnie napisałeś. Masz swoje życie, masz swoją Karolinę. Ja mam swoje życie i nie potrzebuję cię do tego, aby je prowadzić. Paweł wybuchnął śmiechem, ale był to śmiech pełen frustracji. Naprawdę myślisz, że to takie proste? Marto, ty nic nie rozumiesz. Przecież moglibyśmy żyć razem, każdy po swojemu. Ty zajmiesz się domem, a ja zaczął, ale Marta mu przerwała. Paweł, skończ z tymi bredniami. Nie jestem twoją służącą, nie jestem też twoją zabawką. Przez lata byłam przy tobie, wspierałam cię, a ty mi się odwdzięczasz zdradą i jeszcze bezczelnością, żebym obsługiwała ciebie i twoją kochankę. Nie, Paul. To się skończyło. Paweł, widząc jej determinację, zrozumiał, że Marta nie zamierza ustąpić. W jego oczach pojawiła się furia. Myślisz, że dam ci rozwód tak po prostu? Myślisz, że się stąd wyniosę i zostawię ci wszystko? Zawołał, a jego głos odbił się echem w mieszkaniu. Marta wzięła głęboki oddech i spojrzała mu prosto w oczy. Wiesz, Paul, jeśli chcesz prowadzić tę sprawę w sądzie, to proszę bardzo. Ale nie myśl, że tak łatwo ci się uda. W tym domu już nie masz miejsca. To jest moje życie, moje decyzje i ja je teraz podejmuję. Cisza zapadła między nimi, a gniew w oczach Pawła zdawał się tylko rosnąć. Wiedziała, że walka dopiero się zaczyna, ale była gotowa na to, aby odzyskać kontrolę nad swoim życiem. Paweł wyszedł trzaskając drzwiami, a Marta została sama. Przez kilka następnych dni miała chwilę wytchnienia, Paweł nie pojawiał się w mieszkaniu i nie próbował się z nią kontaktować. W końcu czuła, jakby odzyskała nieco spokoju.
Jednak ten spokój nie trwał długo. Pewnego popołudnia usłyszała dzwonek do drzwi. Gdy je otworzyła, stanęła oko w oko z Karoliną, której spojrzenie wręcz ociekało arogancją. Marta zastygła, zastanawiając się, jaki cel ma jej niespodziewany gość. Czego chcesz? Zapytała chłodno. Karolina weszła bez zaproszenia, rozglądając się po mieszkaniu. Przyszłam porozmawiać, oznajmiła, nie kryjąc ani odrobiny skruchy. Paweł mówił, że jesteś bardzo uparta. Ale chyba obie wiemy, że twoje miejsce jest teraz w kuchni, a nie na pierwszym planie. Marta poczuła, jak wzbiera w niej gniew, ale wiedziała, że musi pozostać spokojna. Karolino, widzę, że masz wiele do powiedzenia, ale ten dom nie jest twoim miejscem, odpowiedziała, podchodząc do niej blisko, aby podkreślić swoje słowa. Karolina zaśmiała się, spoglądając na Martę z wyższością. Wiesz co, Marto? Paweł mówił, że nie chcesz zaakceptować naszej relacji, ale prawda jest taka, że to ja jestem kobietą, która odpowiada na jego potrzeby. Ty już nie masz tutaj miejsca, stwierdziła zimnym tonem. Marta zacisnęła dłonie, ale nie straciła spokoju. W takim razie proszę bardzo, spróbuj znaleźć sobie miejsce w jego życiu. Ja nie zamierzam być częścią tego cyrku. Przyszłam tu, aby odzyskać swoje życie, a wy oboje tylko mi to ułatwiacie, odpowiedziała z satysfakcją. Karolina spojrzała na nią przez chwilę, zdając sobie sprawę, że jej słowa nie mają już na Martę żadnego wpływu. Jeszcze się przekonasz, Marto. Paweł i tak wróci tutaj, a ja będę u jego boku, powiedziała, po czym odwróciła się i wyszła z mieszkania, trzaskając drzwiami. Marta poczuła ulgę, kiedy Karolina opuściła mieszkanie. Jednak wiedziała, że to nie koniec. Paweł był osobą, która nie tolerowała sprzeciwu, a teraz z dodatkową zachętą Karoliny Marta wiedziała, że prędzej czy później dojdzie do decydującej konfrontacji. Kilka dni później, gdy Marta wróciła z pracy, zobaczyła Pawła stojącego przed drzwiami z kilkoma torbami w rękach. Wracam, oznajmił bez żadnego wstępu, jakby to było najnormalniejsze na świecie. Marta stanęła przed nim, blokując wejście do mieszkania. A co jeśli ci powiem, że nie masz tu wstępu? Zapytała, patrząc mu prosto w oczy. Paweł spojrzał na nią z niedowierzaniem, po czym zaśmiał się z ironią. Marto, nie przesadzaj. To jest nasze mieszkanie. Przemyślałem wszystko. Rozumiem, że mogło ci się to nie podobać, ale musimy znaleźć sposób, aby się dogadać. Po co ci te kłótnie i te papierki rozwodowe? Marta poczuła, jak jej serce bije mocniej. Paweł nadal nie rozumiał, jak bardzo ją zranił, ani jak bardzo jego zachowanie było nieakceptowalne. Przez chwilę miała ochotę po prostu się odwrócić i zamknąć drzwi, ale wiedziała, że musi zakończyć tę sytuację raz na zawsze. Paul, twoje czyny przekroczyły granice. Ty i twoja kochanka próbujecie mnie zniszczyć, traktujecie mnie jak służącą i jak osobę, która ma spełniać wasze życzenia. Ale wiedz, że to się skończyło.
Wynoś się i zabierz Karolinę ze sobą. W przeciwnym razie ja sama zadbam o to, żebyście nie mieli tu wstępu. Paweł poczuł, że traci kontrolę. Jego wyraz twarzy zmienił się na gniewny i zdeterminowany. Zbliżył się do Marty i powiedział z przekąsem. A co, jeśli ci powiem, że się nie wyniosę? Myślisz, że masz na to wpływ? Marta uśmiechnęła się spokojnie, patrząc mu prosto w oczy. Mam większy wpływ, niż sądzisz, Paul. A wierz mi, że jeśli nadal będziesz tutaj przebywał bez mojego zgody, to obiecuję, że szybko tego pożałujesz, dodała, po czym obróciła się na pięcie i z trudem powstrzymując drżenie rąk, zamknęła drzwi za sobą. Pozostawiła Pawła samego na korytarzu, wiedząc, że choć nie wygrała jeszcze ostatecznie, to pierwszy krok do wolności już zrobiła. Marta miała nadzieję, że Paweł zrozumie sytuację i uszanuje jej decyzję, ale niestety sprawy przybrały nieoczekiwany obrót. Pewnego dnia, wracając z pracy, zauważyła, że drzwi do mieszkania są lekko uchylone. Poczuła niepokój, ale postanowiła wejść. Kiedy przekroczyła próg, zobaczyła Pawła i Karolinę siedzących w salonie, jakby byli u siebie. Karolina rozsiadła się na kanapie, popijając herbatę, a Paweł, który rozmawiał z nią wesoło, nawet nie zwrócił uwagi, że Marta weszła do mieszkania. Marta poczuła, jak wzbiera w niej gniew. Podeszła do nich zdecydowanym krokiem i odchrząknęła, aby zwrócić na siebie ich uwagę. Co tu się dzieje? Zapytała z lodowatym spokojem, choć w środku aż kipiała. Paweł obrócił się i spojrzał na nią, jakby była intruzem. Karolina natomiast tylko się uśmiechnęła, jakby czekała na tę konfrontację. Marto, musimy porozmawiać, zaczął Paweł, a jego ton sugerował, że uznał swoje zachowanie za coś zupełnie normalnego. Nie chcę, żebyś czuła się niekomfortowo, ale ustaliliśmy z Karoliną, że od teraz będziemy mieszkać tu razem. Zrozum, to jest najlepsze dla nas wszystkich. Marta poczuła, że jej cierpliwość się wyczerpała. Powiedziałam wam już, że nie macie tu miejsca, stwierdziła stanowczo. A teraz macie dokładnie pięć minut, żeby zabrać swoje rzeczy i wynieść się z mojego domu. I nie chcę was tu więcej widzieć. Karolina zachichotała, a Paweł wzruszył ramionami, patrząc na Martę z wyższością. Nie przesadzaj, Marto. Przyzwyczaisz się, odpowiedział z uśmiechem. To będzie dla ciebie lekcja pokory. Zawsze byłaś zbyt dumna, a teraz czas, żebyś zrozumiała, że w życiu trzeba czasem się dostosować. Marta spojrzała na nich i zrozumiała, że żadna logiczna rozmowa nie pomoże. Postanowiła działać bardziej radykalnie. Zdecydowała, że w ciągu tych pięciu minut pokaże im, kto tak naprawdę rządzi w tym domu. Marta odwróciła się na pięcie i weszła do sypialni, pozostawiając Pawła i Karolinę zaskoczonych jej reakcją. Czuła, że musi zachować spokój i działać z rozwagą, ale nie mogła pozwolić, by jej dom stał się miejscem dla ich chorego pomysłu. Kiedy wróciła do salonu, trzymała telefon w ręce.
Paweł spojrzał na nią zaskoczony. Co robisz? Zapytał podejrzliwie. Dzwonię po policję, odpowiedziała spokojnie. Jesteście tu bez mojej zgody i nie zamierzam tolerować waszej obecności. Właśnie zgłaszam włamanie i naruszenie mienia. Na twarzy Pawła pojawił się strach, a Karolina natychmiast przestała się uśmiechać. Marto, nie przesadzaj, próbował ją uspokoić Paweł. To jest nasze wspólne mieszkanie, nie masz prawa mnie wyrzucać. Marta tylko się uśmiechnęła. Tak się składa, że to ja jestem właścicielką mieszkania. W razie rozwodu ani ty, ani twoja kochanka nie macie żadnych praw do tej nieruchomości. Więc owszem, mam pełne prawo, aby was stąd wyrzucić. Zanim Paweł zdążył odpowiedzieć, Marta wybrała numer policji i zaczęła rozmawiać, opisując sytuację z pełnym spokojem. W głosie miała determinację, której nie mógł zignorować. Paweł i Karolina zaczęli się pakować, mrucząc coś pod nosem i obrzucając Martę pełnymi gniewu spojrzeniami. W końcu, po kilku minutach, z walizkami w rękach i niechętnymi spojrzeniami opuścili mieszkanie. Marta poczuła ulgę, jakiej nie czuła od dawna. Jednak wiedziała, że to dopiero początek. Zamierzała raz na zawsze oczyścić swoje życie z ludzi, którzy próbowali ją zniszczyć i upokorzyć. Zamknęła drzwi za Pawłem i Karoliną, ciesząc się pierwszym momentem prawdziwej wolności, jakiego doświadczyła od miesięcy. Po odejściu Pawła i Karoliny Marta poczuła nie tylko ulgę, ale i wewnętrzną siłę, której dawno nie czuła. Przez ostatnie lata przyzwyczaiła się do życia pełnego kompromisów, tłumienia własnych pragnień i potrzeb. Teraz wiedziała, że nadszedł czas, by odzyskać kontrolę nad własnym życiem. Przez kilka dni w pełni zajęła się porządkami. Opróżniła szafy z rzeczami Pawła, przeglądając każdy zakamarek mieszkania, aby nie zostawić żadnych jego śladów. Każda wyrzucona rzecz była dla niej symbolicznym krokiem ku wolności. Kiedy skończyła, poczuła, jakby mieszkanie nabrało nowej energii, wolnej od wszelkiego ciężaru przeszłości. To, co kiedyś było dla niej domem pełnym wspomnień i emocji, teraz stało się jej własną przestrzenią, gotową na nowe początki. Pewnego wieczoru, po zakończeniu porządków, usiadła na kanapie z kubkiem herbaty i po raz pierwszy od dłuższego czasu poczuła się naprawdę spokojna. Ale wiedziała, że to jeszcze nie koniec. Paweł był osobą, która rzadko odpuszczała. Dlatego postanowiła zabezpieczyć się na przyszłość. Następnego dnia udała się do prawnika, aby upewnić się, że jej prawa do mieszkania są niezagrożone. Kilka dni później, gdy Marta wróciła z pracy, zastała Pawła czekającego pod drzwiami. Wyglądał, jakby jego duma została mocno zraniona, a w oczach malowała się frustracja. Marto, musimy porozmawiać, powiedział, próbując przybrać spokojny ton.
Marta spojrzała na niego chłodno, ale nie dała po sobie poznać, jak bardzo irytuje ją jego obecność. Czego chcesz? Zapytała, nie kryjąc chłodu w głosie. Chciałem przeprosić, powiedział z trudem. Przemyślałem wszystko i wiem, że popełniłem błąd. Karolina nie jest dla mnie odpowiednia, to była tylko chwilowa fascynacja. Może moglibyśmy spróbować zacząć od nowa? Marta poczuła, jak wzbiera w niej gniew, ale starała się opanować. Paweł miał czelność wrócić i udawać, że można zapomnieć o wszystkim, co jej zrobił. Od nowa? Zapytała ironicznie. Paweł, ty nawet nie rozumiesz, co zrobiłeś. Chciałeś, żebym była waszą służącą. Upokorzyłeś mnie przed obcą kobietą, a teraz oczekujesz, że zapomnę o wszystkim. Paweł spojrzał na nią z niedowierzaniem, jakby nie pojmował, dlaczego jego słowa nie wywołały oczekiwanego efektu. Marto, daj mi szansę. Wiem, że popełniłem błędy, ale każdy zasługuje na drugą szansę, próbował tłumaczyć się, przybierając skruszony wyraz twarzy. Marta zaśmiała się gorzko. Paweł, ta szansa została zmarnowana w chwili, gdy przekroczyłeś próg tego mieszkania z Karoliną. Jedyne, co teraz mogę ci zaoferować, to wizyta u mojego prawnika, odpowiedziała zimno. Jeśli naprawdę chcesz naprawić sytuację, uszanujesz moją decyzję i przestaniesz próbować ingerować w moje życie. Paweł spojrzał na nią z niepokojem. Widać było, że zdał sobie sprawę, iż Marta nie zamierza cofnąć swojej decyzji. Mimo to próbował ostatni raz. Marto, przecież nie musimy tego kończyć w taki sposób. To mieszkanie zawsze było naszym domem. Myślisz, że mogę tak po prostu odejść? Marta odwróciła się, aby otworzyć drzwi mieszkania. Tak, Paul. Dokładnie tego od ciebie oczekuję, powiedziała spokojnie, a gdy Paweł zdał sobie sprawę, że naprawdę nie ma już dla niego miejsca w jej życiu, opuścił korytarz bez słowa. Marta zamknęła drzwi po wyjściu Pawła, czując ulgę, jakiej nie doświadczyła od lat. Jej decyzja była ostateczna, a spotkanie z prawnikiem utwierdziło ją w przekonaniu, że stoi na mocnym gruncie. Czuła, że teraz nadszedł czas, by skupić się na sobie, odzyskać równowagę i siły po latach kompromisów, które prowadziły ją do miejsca, w którym zapomniała o swoich potrzebach i marzeniach. Pewnego wieczoru, siedząc przy kuchennym stole, zaczęła przeglądać różne broszury i oferty pracy. Chciała zmienić coś więcej niż tylko swoje otoczenie. Zdała sobie sprawę, że teraz ma szansę, aby zbudować coś na nowo, z dala od przeszłości, która ciążyła jej na barkach. Zaczęła zapisywać pomysły, które od dawna odkładała na bok, kursy, które chciała odbyć, projekty, które chciała realizować, podróże, o których marzyła. Dla Marty była to lista marzeń, ale tym razem nie zamierzała na tym poprzestać. Powoli, krok po kroku, miała zamiar realizować te cele. Każdy dzień przynosił jej nowe wyzwania, ale również nowe nadzieje.
Jej pewność siebie rosła, a poczucie wolności umacniało się. Marta była gotowa, aby zamknąć rozdział życia, w którym dominowała kontrola, zdrada i manipulacja, i zacząć kolejny, w którym główną bohaterką była ona sama. Kilka tygodni później Marta otrzymała telefon od prawnika, że sprawa rozwodowa z Pawłem dobiegła końca i wszystkie formalności zostały zakończone. Była to dla niej ulga, wiedziała, że od teraz wszystko w jej życiu zależy wyłącznie od niej samej. Jednak po rozmowie z prawnikiem Paweł poprosił o spotkanie, mówiąc, że chce zamknąć tę sprawę z godnością. Marta, po chwili wahania, zgodziła się. Była pewna siebie i chciała ostatecznie zakończyć tę historię. Spotkali się w kawiarni, którą kiedyś często odwiedzali. Paweł przyszedł pierwszy, siedział przy stoliku w kącie, nieco zmieszany i przygnębiony. Kiedy Marta usiadła naprzeciw niego, przez chwilę milczeli, pozwalając, by napięcie samoistnie się rozproszyło. Dziękuję, że się zgodziłaś na to spotkanie, zaczął Paweł, unikając jej wzroku. Wiem, że dużo zepsułem. Może, może moglibyśmy jednak spróbować jeszcze raz. Marta uśmiechnęła się smutno, ale stanowczo. Paul, to już zamknięty rozdział. Każdy z nas zasługuje na szansę, ale ja swoją dałam ci wiele razy, a ty, cóż, nie doceniłeś tego, odpowiedziała spokojnie. Paweł spuścił głowę, jakby przyjął jej słowa z pokorą. Rozumiem, odparł w końcu. Ale musisz wiedzieć, że żałuję. Marta kiwnęła głową. Być może był to rodzaj przeprosin, na które czekała, ale nie zamierzała pozwolić, by wpłynęły na jej decyzję. Dziękuję za to, że to powiedziałeś, odpowiedziała, po czym wstała, aby odejść. Życzę ci szczęścia, Paul. Wiem, że ja też znajdę swoje, dodała, po czym skierowała się do wyjścia. Kiedy wyszła na świeże powietrze, poczuła, że naprawdę zaczyna nowe życie. Wzięła głęboki oddech, w myślach żegnając przeszłość. Miała przed sobą przyszłość pełną możliwości, w której w końcu była wolna i gotowa na wszystko, co los miał jej jeszcze przynieść.